Tutaj w tym miejscu rozpoczynają się albo krzyżują się ważne inwestycje dla Podkarpacia, ważne inwestycje dla powiatu strzyżowskiego. Takie inwestycje rozwiązuje właśnie program operacyjny Polski Wschodniej, który powstał w dwa tysiące szóstym roku. Powstał w dwa tysiące szóstym roku za inicjatywą i także za pomysłem pana marszałka Marka Kuchcińskiego. I proszę Państwa, dziś możemy tu stanąć, dziś możemy tę inwestycję otworzyć i też myśleć o tym, że za chwilę ona połączy się z węzłem Babicia, Babica z drogą ekspresową S dziewiętnaście. Wszystkie decyzje w tym względzie są dokonane. Wszystkie plany są już przygotowywane do realizacji. Za chwilę droga ekspresowa Via Carpatia będzie w sposób bezkolizyjny przejeżdżała przez Państwa miejscowości i od razu włączała się w ten węzeł komunikacyjny, który będzie prowadził przez Strzyżów aż do Jasła.
Ta inwestycja kosztowała osiemdziesiąt pięć milionów złotych, z tego współfinansowanie w wysokości siedemdziesięciu trzech milionów z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. W ramach programu Polski Wschodniej dwa miliardy złotych przeznaczonych na rozbudowę dróg, dwadzieścia osiem projektów realizuje się w pięciu województwach Polski Wschodniej, z tego aż osiem projektów realizowanych jest tutaj, na Podkarpaciu, co niezmiernie cieszy.
Inwestycja bardzo ładna, bardzo ważna dla mieszkańców Czudca, ale nie tylko. Droga, która znakomicie zaprojektowana, która jest bardzo dobrze wkomponowana w te piękne tereny.
Tą drogą będziemy jeździć po to, aby zwiedzać Podkarpacie, aby rozwijać przedsiębiorczość, ponieważ tego właśnie oczekujemy. Podkarpacie jest tym miejscem, gdzie zarówno przedsiębiorcy, jak też i turyści powinni czuć się bardzo dobrze.
Jesteśmy na y, początku obwodnicy Czudca. Inwestycja zrealizowana w ramach większej całości razem z przebudową drogi od Babicy y, do Czudca właśnie, łącznie cztery i pół kilometra długości, sama obwodnica dwa i pół kilometra. Istotny fakt też kosztochłonny to estakady, które łącznie stanowią blisko trzydzieści procent długości obwodnicy. Jedna estakada długości trzystu metrów, druga długości czterystu metrów. Przekraczamy dwukrotnie linię kolejową. Cała inwestycja kosztowała nas osiemdziesiąt pięć milionów złotych, roboty budowlane około osiemdziesięciu, reszta to wykupy gruntów i wszystkie koszty dookoła kontraktowe.